Projekt Nasz Bezpieczny Świat jest pomysłem na wypowiedź fotograficzną na temat czasów, w których żyjemy. Wpadłem na ten pomysł około 3 lat temu, podróżując, spotykając się z różnymi formami kontroli, sprawdzania i przyglądając się temu tematowi doszedłem do wniosku, że szczególnie to, co się dzieje po początku lat 2000, po pamiętnych zamachach, sprowadza nas do tego, że poddawani jesteśmy coraz większej ilości kontroli. Poddajemy się temu z własnej woli, dlatego że powiedziano nam, że jeżeli będziemy dobrowolnie poddawali się wszelkim możliwościom sprawdzania naszej działalności, kontroli fizycznej, fotografowaniu, filmowaniu, zapisu dźwięku, sprawdzania naszej poczty, to w tym naszym świecie cywilizowanym będziemy sobie żyli długo, bezpiecznie i szczęśliwie. Dla mnie to był pewien paradoks, dlatego że mamy mieć bardzo mocno ograniczoną wolność w celu zachowania tejże wolności. Napisałem manifest, <clears throat> jest to jakby założenie programowe tego, co chciałem później zrobić. Znalazłem osoby, które zaczęły mnie wspierać. O dziwo, co było dla mnie na początku najważniejsze, wszyscy, którym dawałem ten manifest do przeczytania, mówili: bardzo trafna ocena naszych czasów. Za pomocą fotografii pochodzących z tego projektu starałem się zaszokować i tymi fotografiami starałem się wywrzeć na odbiorcach dosyć mocne wrażenie. Nie po to, żeby dokonywać zmian rewolucyjnych, nie po to, żeby wywoływać niepokoje, tylko chciałem zmusić do refleksji.
Nad projektem pracowałem prawie 3 lata. Po dwóch pierwszych sesjach udało mi się namówić agendę TAK do współpracy i do sfinansowania tego projektu, a szczególnie kolejnych sesji i wystawy. Jako lokalizację chcieliśmy wybrać te przestrzenie, w których przebywamy na co dzień lub okazjonalnie kilka razy w roku z powodu odwiedzin w teatrze, w środkach masowej komunikacji, w kinach, w restauracjach, w takich przestrzeniach, gdzie po prostu pojawiamy się za jakiś czas. I właśnie umieszczając tam osoby odpowiednio ubrane, część osób ubrana właśnie w stroje bardziej takie będące pewnym umundurowaniem i zakończone kaftanem bezpieczeństwa. Czasami były to białe kombinezony, czasami były to zwykłe zielone drelichy. Pozostałe osoby, które pełniły tą funkcję nadzorczą i miały zapanować nad działaniami tych osób, ubrane były albo w jakieś mundury, kombinezony, albo w żółte ostrzegawcze kolory i interakcja tych osób powodowała, że powstawały bardzo ciekawe zachowania i te zachowania podlegały fotografowaniu. Pole kukurydzy było nawiązaniem do wrażeń z mojego okresu szkoły średniej. Zresztą bardzo dużo lokalizacji było jakąś próbą nawiązania do tego, co w życiu zobaczyłem czy przeżyłem. I pierwszy film, który Planeta Małp, który pochodził z roku 68, w latach 70. oglądaliśmy w kinie, wychodząc z niesamowitymi wypiekami, że nasza cywilizacja, ludzkość może tak skończyć. I dlatego postanowiłem również wykorzystać to do naszego projektu. Kupiliśmy sieci, otrzymaliśmy zgodę właściciela pola kukurydzy i na tym polu kukurydzy zaczęliśmy aranżować polowanie na ludzi, z tym, że tutaj oczywiście nie polowały małpy, tylko polowali ludzie inaczej ubrani, pełniący inną funkcję w społeczeństwie, ale było to bezpośrednie nawiązanie właśnie do filmu Planeta Małp. Z innych bardzo ciekawych przestrzeni mile wspominam sesję w Muzeum Autobusów pod Nakłem, kiedy znaleźliśmy pole, gdzie było około 50 starych autobusów z ostatnich 60 lat, w stanie dalekim od poprawnego stanu technicznego. I tam właśnie pan, który jest właścicielem tego, wpuścił całą ekipę i w tych zdewastowanych autobusach wyszły zdjęcia naprawdę bardzo, bardzo zapadające w pamięć. Najbardziej ekstremalnym plenerem był plener w opuszczonym więzieniu w Łęczycy. Jak tam starostwo, które jest obecnie właścicielem, bardzo życzliwie się odniosło, wpuściło nas, umożliwiło zdjęcia, dało przewodników, opiekunów. Ponieważ było to jedno z cięższych więzień w Polsce, ponieważ przebywało tam dosyć dużo opozycjonistów, przeciwników politycznych ówczesnych władz, to ten plener zapadł wszystkim uczestnikom bardzo głęboko w pamięć, dlatego że wyobrażenie sobie spędzania tam kilku, kilkunastu albo kilkudziesięciu lat w tak ciężkich warunkach, myślę, że po tym plenerze wszyscy wracaliśmy do domu odmienieni inni, natomiast zdjęcia, które tam powstały, pokazywałem te zdjęcia wielu kolegom, znajomym, osobom, które odwiedzają mnie w studio. Nie chcieli uwierzyć, że jest to aranżacja, tylko podejrzewali, że jest to bardziej reportaż. To znaczy fantastyczna gra statystów, fantastyczna gra studentów, ludzi z Uniwersytetu Trzeciego Wieku umożliwiła perfekcyjne aranżowanie planu zdjęciowego i uzyskiwania pożądanych efektów. Plener w CSW był bajkowy, dlatego że wielkie przeszklone ściany, słoneczny dzień, kiedy odbywał się w tych przestrzeniach plener, dał tak piękne efekty wizualne, że pod kątem światła jest to jeden z ciekawszych plenerów. Zdjęcia z tego pleneru zdobywały również nagrody w Wielkiej Brytanii. To, co było ciekawym miejscem, to było miejsce w postaci biblioteki, było miejsce w postaci kręconych schodów, wielkie przestrzenie wystawiennicze sal, które wtedy były puste, jak również czarny basen, który znajduje się z tyłu za recepcją, i wszystkie te miejsca pozwoliły nam osiągnięcie bardzo ciekawych efektów. Jedno z ciekawszych miejsc. Jeżeli chodzi o teatr Jeżeli chodzi o teatr, to były dwie lokalizacje. Jedno to był Bar Pomorski, drugie to był kinoteatr na terenie szkoły wojskowej dawnej Osy w Toruniu. I w obydwu tych miejscach połączenie sceny z widownią dało bardzo ciekawe efekty. Najciekawsze zdjęcia były właśnie na scenie i w widowni. Również w teatrze wojskowym, w kinoteatrze wojskowym zwykła szatnia spowodowała z ciekawym światłem, z ludźmi, którzy byli umieszczeni tam zamiast odzieży. Ta szatnia dała jedne z ciekawszych zdjęć w tym projekcie. Po pierwszych dwóch plenerach doszliśmy do wniosku, że zwykłe, normalne ubrania, w których ludzie chodzą, nie dają takiego efektu ponurego, jak zuniformizowanie i przedstawienie tych ludzi w jednakowych drelichach. Od jednej z zaprzyjaźnionych firm otrzymaliśmy komplet 25 zielonych drelichów. Zakupiliśmy również okulary i ochronne, i takie bardziej jak gogle wyglądające. Zakupiliśmy również kombinezony malarskie. Ekstremalnym był oczywiście kaftan bezpieczeństwa, który skrajnie uniemożliwia poruszanie i właśnie umieszczanie takich ludzi pod nadzorem w różnych przestrzeniach grupy osób ubranej w kaftan bezpieczeństwa, pod spodem jednakowe zielone delichy powodowało, że to ograniczenie wolności, któremu dla potrzeb tego projektu wszyscy ci ludzie poddali się dobrowolnie, na fotografiach dawało bardziej ekspresyjne efekty.
Pozyskanie wolontariuszy było jednym z kluczowych pytań i możliwości przeprowadzenia, wykonania tego projektu. W dużej mierze byli to studenci naszego toruńskiego uniwersytetu. Drugi kanał to nawiązaliśmy bardzo owocną i miłą współpracę z Uniwersytetem Trzeciego Wieku w Toruniu, gdzie słuchacze, uczestnicy tego uniwersytetu, ludzie w wieku od 60 do 80 lat, wykazali niesamowity zapał i zaangażowanie w sesje zdjęciowe. Szczerze mówiąc, z żoną i z pozostałymi koleżankami i kolegami byliśmy zafascynowani, z jaką pasją poddają się wielogodzinnym torturom na sesji zdjęciowej, jak wytrzymują to wszystko fizycznie i jak tłumnie przychodzą na kolejne plenery, kolejne sesje, dopytując się w międzyczasie, kiedy one będą miały miejsce. Natomiast dzięki temu uzyskaliśmy dosyć szeroki przekrój wieku osób, dlatego że pojawiali się również uczniowie szkół średnich, pojawiały się osoby w wieku dwudziestu kilku lat, ale pojawiały się również osoby od 60 do 80 lat, przy czym muszę powiedzieć, że dwie panie z tego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bliższe osiemdziesiątki, pod względem sprawności fizycznej i podejmowania się najbardziej ekstremalnych póz czy pozowania w mało przyjemnych miejscach na planie zdjęciowych, mogły być przykładem dla wielu zdecydowanie młodszych osób. Ich sprawność fizyczna była przedmiotem zazdrości. Starałem się wysyłać zdjęcia na różnego rodzaju konkursy w różnych krajach świata. Bardzo miłym zaskoczeniem dla mnie było odpowiedź w postaci jurorów różnych konkursów, którzy przyznawali nagrody bądź wyróżnienia w konkursach fotograficznych. W roku 2011 jesienią zdjęcie z drugiego pleneru wykonane w gabinecie stomatologicznym, w poczekalni tego gabinetu, w dwóch kategoriach zdobyło statuetkę Oscara w Wielkiej Brytanii i to było dla mnie niesamowita radość. Pojechaliśmy z żoną do Newcastle na doroczny zjazd i wręczenie nagród.
Miałem po cichu nadzieję, że jakieś wyróżnienie może być, natomiast statuetka za to jedno zdjęcie w dwóch kategoriach naprawdę bardzo rzadko się trafia. W ubiegłym roku, w 2012, wysłaliśmy z tego projektu inne zdjęcia i również w kategorii fotografii ilustracyjnej kolejne zdjęcie zdobyło kolejną statuetkę. Tym razem, ponieważ organizacja obchodziła jubileusz 60-lecia istnienia, w związku z tym jest to statuetka z pięknym diamentem, ponieważ jubileusz był diamentowy. Wiadomość z ostatniego weekendu, konkurs Color Awards, jeden z większych konkursów fotograficznych na świecie, gdzie nadsyłane jest ponad 100 tysięcy zdjęć. Moje zdjęcie z drugiego projektu, poprzednio nagradzane w Wielkiej Brytanii, miało nominację do nagrody głównej. Dzięki tym zdjęciom stałem się finalistą bardzo prestiżowego konkursu firmy Hasselblad i zdjęcia właśnie z projektu Nasz Bezpieczny Świat są w finale tego konkursu, jak również wysyłałem zdjęcia na konkursy będące bardziej konkursami projektów fotograficznych, nie poszczególnych zdjęć. Bardzo przyjemną informacją było dla mnie, że konkurs projektów fotograficznych The London International Creative Competition zakwalifikował zestaw zdjęć z projektu Nasz Bezpieczny Świat na tak zwaną krótką listę i ta krótka lista daje możliwość publikacji całego projektu wybranych zdjęć w dorocznym almanachu tej fundacji. Chciałem przedstawić, że tak ten nasz świat wygląda. Chciałem osoby, które odwiedzą wystawę, czy będą wchodziły na stronę projektu, żeby zmusić do zastanowienia, może do chwili refleksji, może do chwili wzruszenia i zastanowienia się w szerszym aspekcie nad kondycją naszego współczesnego świata i możliwami i drogami, które przed nami mogą się w przyszłości pojawić. Kochani, bez Was ten projekt by nigdy nie powstał.